Cześć, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z nowej serii. Dzisiaj sobie będziemy grali w grę Happy Wheels, dlatego że po prostu tą grę lubię i sobie po prostu chciałem pograć. No dobrze, no wiem. W te poziomy jeszcze nigdy nie grałem, więc mogę sobie teraz pograć. Nowe są, więc zobaczymy. Play. Aha. Tego sobie weźmiemy. <clears throat> Okej, co to jest? Coś tu się pojawiło. Idziemy. To chyba nie tak miało wyglądać. Oj nie. Restart. Jeszcze raz. Zastanawiam się, o co tutaj w tym poziomie chodzi. Stój. A, tutaj się pojawiło. Bardzo fajnie. Tu masz pewnie, to pewnie zniknie, wiedziałem. A nie, po prostu. Co to jest? O Jezus. Dobra. O co chodzi? Jedziemy dalej. Prosty trochę ten poziom, tylko nudny. O, coś tu się pojawia. Tyłu. No. Aha, tak. Fajnie. O Jezus. Dobra. Wow. To było fajne. Gdzie? A to było żałosne. Dobra, jeszcze raz. Nie, nic się nie wydarzyło. Stój. Dobra. Za szybko trochę jechałem. Ups. Okej. Ciekawe, jak są animacje robione. Zawsze mnie to zastanawia. Okay. O Jezus. Skoczyliśmy tu. <laughs> O matko. Dobra, no i powinno się teraz stworzyć drzwi. O, no.
Ech. Co? Ej, to było nie fair. Nie podobał mi się ten poziom. Oj, to było nie fair. Nie wiem, może coś ciekawszego się nam znajdzie. Tego sobie wezmę tym razem. Jedziemy. Zastanawiam się, co my tu mamy zrobić. O! O, dobra. O. <laughs> Okej. Tak się przewrócił. Nie, nie wywracaj się. O! To jest... Nie, myślałem, że to przeszkoda. O Jezus! Efekty dźwiękowe. No! Nie, chyba się zaciąłem. Jeszcze raz. On. Trzy. O. No nie, nie myślisz, że się zaciąłem. Tyłu, do tyłu, do tyłu. I teraz w dół. Ech. Tak to jest, jak się zaczyna nagrywać. I bum. Kupi kamień, no. Ten człowieczek nie ma dobrej sterowności. Spróbujemy z kimś innym. Przykład... Nie wiem. Święty Mikołaj. Zobaczymy, jak święty Mikołaj sobie poradzi. Prezenty już wypadły. Oj. Uuu. <laughs> Aha. Wciągnąłem jednego elfa na sznurze z tyłu. Oj. Okej. Do przodu! No nie. Aha. O Jezus! Tego się nie spodziewałem. Aha, czyli on się, rozumiem, teraz biegnie do przodu, chowa się i... Aha, bardzo fajnie. Idziemy. Aha, elfy dalej żyją. No, teraz już nie za bardzo. Szybko, chcę uciec przed tym. No. O, właśnie.
Czekać! Jest! Matko święta. Nie! Nie! No. Jej! Jeszcze jeden poziom. Sobie przejdę. Legacy of Dobrze. O! A, mam zabrać 14. Jezus Maria, nie tak szybko! Zwolnij, zwolnij, zwolnij. Gdzie jest? Tutaj? Czy to potrafi skakać? Aha. Nie, tam... Ja miałem zrobić coś innego. Może po prostu trzeba tak na super szybko. Spróbujemy tak. Jej! Jezus. Ups. Się uszkodziliśmy. Dalej. Up, o Jezus. O nie, nie. Podnieś się. Stój. O Boże. No, co się tu przewracasz? O. O nie, nie. Boże, co się tu dzieje? Już kapelusz zgubiłem. O, tutaj, tu trzeba. Powoli, nie. Kurde. Jadę trochę dziwne, ale przynajmniej jadę. Nie, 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 głową. Ta. O Boże, to jest dziwne. Jeszcze raz. Przodu. Ło. I straciliśmy głowę. Trzeba być cierpliwym. Może nam kapelusz zostanie na głowę. Tak, mamy kapelusz. Jedziesz, jedziesz, Jezus Maria. No nie zebraliśmy pieniążka. No, podnieś się do cholery. Ło. Jeszcze raz.
No ja trzeba coś zrobić. Coś jest na shifcie może. Ła! Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Nie wypadnij, tylko nie! Ło. <laughs> Ale było blisko. Ciągle na tym momencie zabijam. Tam nie wiem, jak to zrobić. Jak za szybko jadę, to się tam troszeczkę się jakby uszkadzam. No głupi się schylił, nie zebrałem pieniążków. Ło, tak? Nie. No było blisko. Dobra, jeszcze raz. Nie stać kapelusza, pamiętam. Dobrze. No. Ups. O Boże. To trwa dłużej niż myślałem. Tak. Ups. Co się stało? O Jezus, o Jezus. Coś! Nie. No i już kapelusz mi spadł. Jedź normalnie! Aha, co teraz? O. Jeszcze raz. Naprawdę jest trudniejsze niż myślałem. Jeden, drugi, kapelusz spadł. O Jezus Maria. O, my chyba ciągle żyjemy. Tak, przejdziemy go w ten sposób. Nie, żartuję. Dobra. No. Co mi tu takie kłopoty wyprawiasz? Już jedź. Ładnie. Nie, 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 nie. O, o. Ups. Ja tam nie widzę, co się dzieje. Skąd mam wiedzieć, <laughs> kiedy się walnę gdzieś? Teraz nie stracimy kapelusza, tak jest. Oj. Oj. No już, stoi normalnie. Dziękujemy. Nie, no. Jedziemy dalej. O, o. Jedź. Ej. Nie wiem czemu, chociaż ciągle przegrałem, dalej mi się to podoba i tak strasznie nie nudzi. No i jedź normalnie. Dziękuję. Nie, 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 teraz spokojnie. Ech. Jeszcze raz. Ostatni raz.
Ten odcinek miał być krótszy niż 10 minut. Dobra. Ale udało mi się jeden dzisiaj przejść. Jej, jestem straszny w tą grę, ale i tak mi się podoba. No, to cześć.